Cześć! W tym filmiku w końcu pokażę Wam figurkę, jaką przygotowałam z okazji tysiąca subskrypcji. Natomiast tutorial na nią ukaże się już w weekend. A figurką, którą dla Was przygotowałam, jest figurka fauna. Dół figurki jest ozdobiony złotym labiryntem. Figurka ma malowane oczy farbkami. Faun ten pochodzi z filmu Labirynt Fauna. Muszę niestety dodać, że nie udało mi się sfilmować, jak wykonuję całą figurkę. Tutaj Wam muszę powiedzieć o czymś, o czym Wam wcześniej nie mówiłam. Otóż gdy filmuję jakąś figurkę, zazwyczaj robię w taki to sposób, że nagrywam sobie filmik partiami, czyli robię sobie najpierw nogi, nagrywam tę partię ciała, później zatrzymuję filmik, czekam, aż mi się zrenderuje, włączam kamerkę i robię kolejną część, znowu wyłączam i tak do samego końca. Niestety nie wiem jakim cudem, ale przy robieniu tej figurki zrobiłam gdzieś tak, no nie wiem, dotąd nogi, że z boku pokażę. I wyłączyłam sobie filmik, żeby się zrenderował. Po czym byłam przekonana, że kamerkę ponownie włączyłam i zaczęłam wykonywać dalszą część nóg. Niestety później, kiedy skończyłam już gdzieś tak dotąd nogi, okazało się, że kamerki nie włączyłam. Więc no niestety dziś takiej części z tego fauna nie zobaczycie na filmie, ponieważ zwyczajnie jej nie nagrałam. No niestety zdarzyło mi się już to parę razy, między innymi przy smoku, gdzie głowy nie nagrałam. No niestety czasem tak bywa, a szczerze powiedziawszy nie chciałam figurki zaczynać od początku i dlatego ten filmik no nie będzie miał gdzieś sporo właśnie tych nóg. Dalsze części ciała się nagrały, chociaż muszę dodać niestety, że wciąż mam problemy, żeby nagrywać w taki sposób, żebyście wy widzieli. I dlatego wiele ujęć musiałam po prostu wyciąć z tego filmiku, ponieważ zasłaniam wszystko ręką. No ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Wykonanie tej figurki zajęło mi dwadzieścia dwie godziny, no prawie dwadzieścia trzy, bo ogólnie cały filmik wyniósł dwadzieścia dwie godziny i trzydzieści pięć minut, no więc prawie dwadzieścia trzy godziny. Oczywiście całość nie robiłam w ciągu jednego dnia, tylko po prostu przez siedem dni, czy tam przez pięć dni, już nie pamiętam, bo figurkę robiłam w sumie jakby w dwóch partiach, to znaczy najpierw zrobiłam cały tułów, gdzieś tak do szyi, a samą głowę zrobiłam po prostu kiedy indziej.
I akurat tak wyszło, że po prostu cały tułów zrobiłam w zeszłym roku, a głowę zrobiłam już w tym nowym roku. To tyle chyba z tych informacji. Na zakończenie chcę Wam oczywiście bardzo podziękować, że jest Was aż tylu. Jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że będzie Was więcej. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was, pa pa!